Przejdźmy teraz do utworzenia albumu za pomocą kolejnego kreatora. Wybieram tutaj przycisk Gotowe rozmiary. Tym razem wybiorę kategorię, która będzie miała okładkę cyfrową, którą również będziemy musieli zaprojektować. Przechodzę dalej i tutaj wybiorę ponownie ten sam rozmiar, czyli trzydzieści na dwadzieścia centymetrów. Liczbę stron zwiększę tutaj do ośmiu i klikam na zieloną strzałkę. Stąd wybiorę kreator i przechodzimy do pierwszego kroku tego kreatora. Jak widać tutaj u góry mamy wyświetlone nasze strony. Na początku jest to okładka, następnie strona jeden, dwa i tak dalej, i tak dalej. I w tym momencie wszystkie te strony możemy zaprojektować ręcznie, korzystając z gotowych szablonów. Szablony to możemy filtrować za pomocą wszystkich tych ustawień widocznych tutaj u dołu. Powiedzmy, że na początku zaprojektujemy okładkę. Wybiorę więc tutaj z orientacji okładka i tutaj mamy typowe okładkowe szablony. Ja wybiorę na przykład ten szablon, po prostu klikam i przeciągam go na okładkę. I tego typu szablon będzie zastosowany do zdjęć umieszczonych w naszym albumie. Przejdźmy teraz do innych szablonów, na przykład szablony poziome. Na początku tutaj wyświetlany jest zawsze szablon, który jest użyty, a następnie cała reszta szablonów. Wykorzystajmy więc te szablony. Po prostu klikamy i przeciągamy te szablony, które nam się podobają, na kolejne strony naszej okładki. Spróbujmy teraz przefiltrować je nieco inaczej. Wybierzmy inny styl, na przykład modern. Jak widać, te trzy szablony to są te, które zostały już użyte w naszym projekcie. Wybierzmy teraz kolejne szablony, na przykład taki. I na koniec jeszcze pokażę, że możemy wybrać też teoretycznie niepasujące szablony. Ja przejdę tutaj do orientacji kwadrat i wybierzmy na przykład ten szablon i upuszczę go tutaj jako stronę ostatnie. Jeżeli przyjrzymy się dokładnie tym stronom, to widać, że one mają różne rozmiary. W rzeczywistości jednak te szablony dostosują się do rozmiaru naszego albumu. Nie musimy się tutaj przejmować tym, że na podglądzie wygląda to inaczej. Program poradzi sobie z tym bez żadnego problemu. Przechodzimy teraz dalej, klikając na zieloną strzałkę. W tym miejscu musimy wybrać zdjęcia i jeżeli spojrzymy dokładnie, to zobaczymy, że mamy tutaj symbole oznaczające, w którym miejscu dane zdjęcie wyląduje. Pierwsze trzy zdjęcia wylądują nam na okładce. Oczywiście te zdjęcia muszą być zaznaczone. Czyli dopiero w tym momencie te trzy zdjęcia wylądują na okładce. I ja proponuję właśnie w ten sposób pracować. Na początku poukładać sobie zdjęcia zgodnie z tym, w jaki sposób są tutaj przypisane do nich strony, a następnie wszystkie zaznaczyć. Na chwilę jeszcze je odznaczę. Powiedzmy, że będziemy chcieli nieco inne zdjęcia umieścić na okładce. Na przykład zaczniemy od tego zdjęcia. Po prostu klikam i przeciągam je w to miejsce. Drugie zdjęcie niech pozostanie. Trzecie zdjęcie również zmienię. Niech to będzie na przykład to zdjęcie.
I w ten sposób postępując ustawiamy wszystkie zdjęcia. Spójrzmy tutaj na podgląd. Na podglądzie stron widzimy nadal oczywiście zdjęcia, które są tylko zdjęciami przykładowymi, ale możemy się dzięki temu w jakiś sposób zasugerować, jakie zdjęcia użyć na danych stronach. Ja teraz będę chciał zaprojektować stronę siedem i osiem. Tutaj na podglądzie są pojedyncze osoby, więc spróbujmy samodzielnie w podobny sposób zaprojektować te strony. Strona siedem i osiem znajduje się w tym miejscu. To zdjęcie będzie użyte na tej stronie oraz to. To zdjęcie będę chciał zmienić. Znajdę tutaj jakąś pojedynczą osobę. Niech to na przykład będzie to zdjęcie i teraz przeciągam je w to miejsce. Jeżeli zdjęcia te nie są widoczne, to wystarczy, że przesunę się tutaj do góry. W ten sposób wszystkie zdjęcia zaczną mi się przesuwać i upuszczam to zdjęcie w tym miejscu. Teraz wszystkie te zdjęcia musimy zaznaczyć. Ja zrobię to w ten sposób poprzez przeciągnięcie i jeszcze kliknę na tym zdjęciu. Jak widać, wszystkie te zdjęcia, które są opisane tymi dodatkowymi symbolami, są teraz zaznaczone. Jeżeli zaznaczymy nieco więcej zdjęć, nic złego się nie stanie, po prostu będą one zignorowane. W tym momencie możemy kliknąć na zieloną strzałkę, żeby przejść dalej. Nasz album został już zaprojektowany. Możemy teraz dokonać małych poprawek, a następnie go zapisać. Spójrzmy teraz może na stronę siedem osiem. To jest ta strona, którą projektowaliśmy na końcu i jak widać w pełni poprawnie wpasowała się ona w nowy format albumu. Ja teraz jeszcze tylko dostosuję wygląd tych zdjęć. Przejrzyjmy wszystkie strony. Tu możemy pokręcić kółeczkiem myszy do przodu, żeby przybliżyć tę parę. Tu wszystko wygląda dobrze. No ta okładka niestety nie jest zbyt szczęśliwa, ponieważ nałożyły się dwa zdjęcia, które są do siebie nieco podobne. Spróbujmy więc zamienić to zdjęcie na jakieś inne. Wybierzmy na przykład to zdjęcie. Klikam na nim dwukrotnie. Czy teraz to wygląda lepiej? Według mnie nie. Wróćmy więc teraz do poprzedniego wyglądu i spróbuję usunąć to zdjęcie, które znajduje się pod spodem. To zdjęcie musimy przesunąć. Zaznaczmy to zdjęcie, wciskam klawisz Delete, a z tym zdjęciem wróćmy tutaj do tej pozycji. Przed chwilą wykonałem kilka operacji, które być może nie są zbyt zrozumiałe, ale pracą ze zdjęciami zajmiemy się jeszcze w następnych filmach. Teraz jedynie posługiwaliśmy się podstawowymi funkcjami, takimi jak przesuwanie czy też usuwanie zdjęcia. Na koniec jeszcze może usuniemy tutaj ten napis, który nie jest w tym przypadku zbyt sensowny, ponieważ jest napisany po angielsku. W następnych filmach dodamy tutaj własny napis.